Ewangelia według świętego Jana, rozdział 9. Przechodząc, zobaczył człowieka niewidomego od urodzenia. Wtedy jego uczniowie zapytali go: Rabbi, kto zgrzeszył, on czy jego rodzice, że urodził się niewidomy? Jezus odpowiedział: Ani on nie zgrzeszył, ani jego rodzice, ale stało się to po to, aby objawiły się na nim dzieła Boga. Trzeba nam wykonać dzieła tego, który mnie posłał, dopóki jest dzień. Nadchodzi noc, gdy nikt nie będzie mógł działać. Póki jestem na świecie, jestem światłem świata. Po tych słowach splunął na ziemię, ze śliny uczynił błoto i posmarował mu tym błotem oczy. Następnie powiedział do niego: Idź, obmyj się w sadzawce Siloe, co znaczy posłany. Odszedł więc, obmył się i wrócił widząc. Wówczas sąsiedzi oraz ci, którzy go przedtem widywali jako żebraka, mówili: Czy to nie ten, który siadywał i żebrał? Jedni mówili, że to jest ten, inni twierdzili, że nie, ale że jest do niego podobny. Natomiast on potwierdzał: To ja jestem. Pytali go zatem: Jak więc otworzyły ci się oczy? Wówczas odpowiedział: Człowiek, którego zwą Jezus, zrobił błoto, posmarował mi oczy i powiedział mi: Idź do Siloe i obmyj się. Poszedłem więc i gdy obmyłem się, odzyskałem wzrok. Zapytali go: Gdzie on jest? Odpowiedział: Nie wiem. Zaprowadzili go zatem, wcześniej niewidomego, do faryzeuszów. A właśnie tego dnia, kiedy Jezus zrobił błoto i otworzył jego oczy, był szabat. Wtedy z kolei faryzeusze pytali go, w jaki sposób odzyskał wzrok. On zaś powiedział im: Nałożył mi błoto na oczy, obmyłem się i widzę. Niektórzy z faryzeuszów zaczęli zatem twierdzić: Ten człowiek nie jest od Boga, bo nie zachowuje szabatu. Inni natomiast byli zdania: Jak może grzeszny człowiek czynić takie znaki? I doszło między nimi do rozłamu. Ponownie więc zwrócili się do niewidomego. Co ty sądzisz o nim, jako że otworzył ci oczy? A on odpowiedział: Jest prorokiem.
Żydzi jednak nie uwierzyli, że był on niewidomy i odzyskał wzrok, dopóki nie przywołali rodziców tego, który mógł już widzieć, i zapytali ich: Czy to jest wasz syn, o którym mówicie, że urodził się niewidomy? Jak więc to się stało, że teraz widzi? Rodzice więc odpowiedzieli: Wiemy, że to jest nasz syn i że urodził się niewidomy. Lecz jak to się stało, że teraz widzi, nie wiemy. Nie wiemy też, kto otworzył mu oczy. Zapytajcie jego, ma swoje lata, niech powie sam za siebie. Tak powiedzieli jego rodzice, gdyż bali się Żydów. Żydzi bowiem już wcześniej podjęli decyzję między sobą, że jeśli ktoś uzna go za Chrystusa, zostanie wyłączony z synagogi. Dlatego jego rodzice powiedzieli: Ma swoje lata, jego zapytajcie. Ponownie więc przywołali człowieka, który był niewidomy, i powiedzieli do niego: Oddaj chwałę Bogu, my wiemy, że ten człowiek jest grzesznikiem. A on odpowiedział: Czy jest grzesznikiem? Nie wiem. Wiem jedno, byłem niewidomy, a teraz widzę. Zapytali go więc: Co ci uczynił? Jak otworzył ci oczy? Odpowiedział im: Już wam powiedziałem, lecz nie usłuchaliście. Co jeszcze chcecie słyszeć? Czy i wy chcecie zostać jego uczniami? Wtedy go znieważyli. Ty jesteś jego uczniem, my jesteśmy uczniami Mojżesza. My wiemy, że Bóg przemówił do Mojżesza. Ten natomiast nie wiemy, skąd jest. W odpowiedzi człowiek powiedział im: A to dziwne, że wy nie wiecie, skąd on jest, a on otworzył mi oczy. Wiemy, że Bóg grzeszników nie wysłuchuje, ale jeśli ktoś jest bogobojny i pełni jego wolę, tego wysłuchuje. Od wieków nie słyszano, aby ktoś otworzył oczy niewidomemu od urodzenia. Gdyby ten nie był od Boga, nie mógłby nic zrobić. Wtedy odpowiedzieli mu: Urodziłeś się cały w grzechach i ty nas pouczasz? I wyrzucili go. Jezus usłyszał, że go wyrzucili i gdy go znalazł, zapytał: Czy ty wierzysz w Syna Człowieczego? On zaś na to: Kto to jest, Panie, abym mógł w niego uwierzyć? Jezus powiedział mu: Jest nim ten, którego już widziałeś, a który z tobą rozmawia. A on: Wierzę, Panie, i złożył mu pokłon.
Wtedy Jezus powiedział: Przyszedłem na ten świat na sąd, aby niewidomi przejrzeli, a ci, którzy widzą, stali się niewidomi. Gdy to usłyszeli obecni przy nim faryzeusze, zapytali: Czy i my jesteśmy niewidomi? Jezus im odpowiedział: Gdybyście byli niewidomi, nie mielibyście grzechu. Teraz jednak mówicie: widzimy, dlatego grzech wasz trwa. Rozdział 10. Ręczę i zapewniam was, kto nie wchodzi do zagrody dla owiec przez bramę, lecz wdziera się skądinąd, ten jest złodziejem i zbójcą. Kto zaś wchodzi przez bramę, jest pasterzem owiec. Temu odźwierny otwiera, a owce słuchają jego głosu i woła swe owce po imieniu i wyprowadza je. Gdy wszystkie swoje wypuści, idzie przed nimi, a owce idą za nim, gdyż znają jego głos. Za obcym jednak nie pójdą, ale uciekną od niego, ponieważ nie znają głosu obcych. Jezus opowiedział im to porównanie, lecz oni nie rozumieli, co znaczy to, o czym im mówił. Wówczas Jezus znów im powiedział: Ręczę i zapewniam was, ja jestem bramą dla owiec. Wszyscy, ilu ich przyszło przede mną, są złodziejami i zbójcami, lecz nie posłuchały ich owce. Ja jestem bramą. Jeśli ktoś wejdzie przeze mnie, będzie zbawiony. I wejdzie, i wyjdzie, i znajdzie pastwisko. Złodziej przychodzi tylko po to, by kraść, zarzynać i tracić. Ja przyszedłem, aby miały życie, i to w obfitości. Ja jestem dobrym pasterzem. Dobry pasterz kładzie za owce swoją duszę. Najemnik, który nie jest pasterzem, którego owce nie są własnością, gdy widzi zbliżającego się wilka, porzuca owce i ucieka, a wilk porywa je i rozprasza. Ponieważ jest najemnikiem, nie zależy mu na owcach. Ja jestem dobrym pasterzem, znam moje owce i moje mnie znają. Jak Ojciec zna mnie i ja znam Ojca i duszę swoją kładę za owce. Mam też inne owce, które nie są z tej zagrody. Te również muszę przyprowadzić i będą słuchać mojego głosu i powstanie jedno stado, jeden pasterz.
Ojciec dlatego mnie kocha, że ja kładę swoją duszę, aby ją znowu wziąć. Nikt mi jej nie odbiera, lecz ja kładę ją sam z siebie. Mam władzę ją położyć i mam władzę znów ją wziąć. Takie polecenie otrzymałem od mojego Ojca. Z powodu tych słów znów powstał rozłam pomiędzy Żydami. Wielu spośród nich mówiło: demona ma i szaleje. Dlaczego go słuchacie? Inni mówili: to nie są słowa opętanego. Czy demon może otwierać niewidomym oczy? Obchodzono wtedy w Jerozolimie rocznicę poświęcenia świątyni. Była zima. I Jezus przechadzał się po świątyni po portyku Salomona. Żydzi obstąpili go więc i pytali: jak długo będziesz trzymał w niepewności nasze dusze? Jeśli ty jesteś Chrystusem, powiedz nam otwarcie. Jezus odpowiedział im: Powiedziałem wam, lecz nie wierzycie. Dzieła, których ja dokonuję w imieniu mojego Ojca, te świadczą o mnie, ale wy nie wierzycie, gdyż nie jesteście z moich owiec. Moje owce słuchają mojego głosu i ja znam je, a one idą za mną. I ja daję im życie wieczne i nie zginą na wieki, i nikt ich nie wyrwie z mojej ręki. Ojciec mój, który mi je dał, jest większy od wszystkich i nikt nie zdoła ich wydrzeć z ręki Ojca. Ja i Ojciec jesteśmy jedno. Żydzi znów chwycili za kamienie, aby go ukamienować. Wtedy Jezus zapytał ich: Pokazałem wam wiele dobrych dzieł pochodzących od mojego Ojca. Za które z tych dzieł chcecie mnie ukamienować? Żydzi odpowiedzieli mu: Nie chcemy cię ukamienować za dobre dzieła, ale za bluźnierstwo i za to, że ty, chociaż jesteś człowiekiem, czynisz siebie Bogiem. Jezus im odpowiedział: Czy w waszym prawie nie zostało napisane: ja powiedziałem, jesteście bogami? Jeśli nazwał bogami tych, do których stało się Słowo Boże, a Pismo nie może być ruszone, do tego, którego Ojciec poświęcił i posłał na świat, wy mówicie: bluźnisz, dlatego że powiedziałem, jestem synem Boga? Jeśli nie dokonuję dzieł mojego Ojca, nie wierzcie mi. Jeśli jednak dokonuję, to choćbyście mi nie wierzyli, wierzcie dziełom, abyście poznali i zrozumieli, że we mnie jest Ojciec, a ja w Ojcu. Znów zatem starali się go schwytać, ale wymknął się im z ręki. I znów odszedł za Jordan, na miejsce, gdzie dawniej chrzcił Jan, i tam pozostał. A wielu przychodziło do niego i mówiło: Jan wprawdzie nie dokonał żadnego znaku, ale wszystko, co Jan o nim powiedział, było prawdą. I wielu tam w niego uwierzyło.
Rozdział 11. Był zaś pewien chory, Łazarz z Betanii, wioski Marii i Marty, jej siostry. Była to ta Maria, która namaściła Pana mirrą i otarła jego stopy swoimi włosami. Jej to brat, Łazarz, chorował. Siostry posłały więc do niego wiadomość: Panie, oto ten, którego kochasz, choruje. Gdy Jezus to usłyszał, powiedział: Ta choroba nie jest na śmierć, lecz na chwałę Bożą, aby Syn Boży był przez nią uwielbiony. Jezus zaś kochał Martę i jej siostrę i Łazarza. Gdy więc usłyszał, że choruje, to jeszcze 2 dni pozostał w miejscu, gdzie przebywał, a dopiero potem powiedział do swoich uczniów: Chodźmy znów do Judei. Uczniowie powiedzieli: Rabbi, dopiero co Żydzi próbowali cię ukamienować, a znów tam idziesz? Jezus odpowiedział: Czy dzień nie składa się z 12 godzin? Jeśli ktoś chodzi za dnia, nie potyka się, gdyż widzi światło tego świata. Jeśli jednak ktoś chodzi w nocy, potyka się, ponieważ nie ma w sobie światła. Po tych słowach dodał: Łazarz, nasz przyjaciel, zasnął, ale idę zbudzić go ze snu. Uczniowie więc powiedzieli do niego: Panie, skoro zasnął, wyzdrowieje. Jezus jednak miał na myśli jego śmierć, oni natomiast myśleli, że mówi o zwykłym śnie. Wtedy Jezus powiedział im wyraźnie: Łazarz umarł i cieszę się ze względu na was, abyście uwierzyli, że mnie tam nie było. Lecz chodźmy do niego. Wówczas Tomasz, zwany Bliźniakiem, powiedział do współuczniów: Chodźmy i my, abyśmy z nim pomarli. Po przybyciu Jezus zastał go już od 4 dni leżącego w grobie, a Betania była blisko Jerozolimy, odległa o około 15 stadiów. Wielu zaś spośród Żydów zeszło się u Marty i Marii, aby je pocieszyć po stracie brata. Gdy więc Marta usłyszała, że Jezus idzie, wyszła mu na spotkanie. Maria zaś siedziała w domu. Marta zatem powiedziała do Jezusa: Panie, gdybyś tu był, nie umarłby mój brat. Ale i teraz wiem, że o cokolwiek poprosiłbyś Boga, da ci to Bóg. Jezus do niej: Zmartwychwstanie twój brat. Marta na to: Wiem, że zmartwychwstanie, przy zmartwychwstaniu w dniu ostatecznym. Jezus powiedział jej: Ja jestem zmartwychwstaniem i życiem. Kto wierzy we mnie, choćby nawet umarł, żyć będzie. A każdy, kto żyje i wierzy we mnie, nie umrze na wieki. Czy wierzysz w to?
Odpowiedziała: Tak, Panie, ja wierzę, że Ty jesteś Chrystusem, Synem Boga, który miał przyjść na świat. A gdy to powiedziała, odeszła i zawołała swoją siostrę Marię, mówiąc jej dyskretnie: Nauczyciel tu jest i woła cię. Ta zaś, gdy tylko to usłyszała, wstała śpiesznie i poszła do niego. Jezus natomiast nie wszedł do wioski, lecz był jeszcze w tym miejscu, gdzie spotkała go Marta. Żydzi więc, którzy byli z nią w domu i pocieszali ją, widząc, że Maria szybko wstała i wyszła, ruszyli za nią, myśląc, że idzie do grobu, aby tam płakać. Maria tymczasem, gdy przyszła tam, gdzie był Jezus i zobaczyła go, upadła mu do stóp, mówiąc mu: Panie, gdybyś tu był, nie umarłby mój brat. Jezus więc, widząc ją, jak płacze i jak płaczą Żydzi, którzy za nią przyszli, wzruszył się w duchu i przejął się. Następnie zapytał: Gdzie go położyliście? Powiedzieli: Panie, chodź i zobacz. Jezus zapłakał. Żydzi zaczęli mówić: Patrzcie, jak go kochał. Niektórzy zaś z nich powiedzieli: Czy ten, który otworzył niewidomemu oczy, nie mógłby sprawić, aby i ten nie umarł? Jezus zatem ponownie wzruszony w sobie, poszedł do grobu, a była to grota i kamień leżał na niej. Jezus polecił: Usuńcie ten kamień. Wtedy odezwała się Marta, siostra zmarłego: Panie, już cuchnie, bo to jest czwarty dzień. Jezus jej na to: Czy ci nie powiedziałem, że jeśli uwierzysz, zobaczysz chwałę Boga? Usunęli więc kamień. Jezus zaś wzniósł oczy w górę i powiedział: Ojcze, dziękuję Ci, że mnie wysłuchałeś. Ja jestem świadom, że zawsze mnie wysłuchujesz, ale powiedziałem to ze względu na stojący wokół tłum, aby uwierzyli, że Ty mnie posłałeś. Po tych słowach zawołał donośnym głosem: Łazarzu, wyjdź na zewnątrz. I wyszedł umarły, mający nogi i ręce powiązane pasami płótna, a jego twarz była spowita w chustę. Jezus polecił im: Rozwiążcie go i pozwólcie mu odejść. Wtedy wielu spośród Żydów, którzy przyszli do Marii i widzieli, co Jezus uczynił, uwierzyło w Niego. Niektórzy zaś z nich odeszli do faryzeuszów i powiedzieli im, czego Jezus dokonał. Arcykapłani zatem i faryzeusze zwołali Sanhedryn i zaczęli mówić: Co mamy zrobić? Człowiek ten bowiem dokonuje wielu znaków. Jeśli go tak zostawimy, wszyscy w niego uwierzą. Wówczas wkroczą Rzymianie i zabiorą nam to miejsce i ten naród.
Wtedy jeden z nich, Kajfasz, który tego roku był arcykapłanem, powiedział im: Wy nic nie wiecie, ani nie rozumiecie, że korzystniej jest dla nas, aby jeden człowiek umarł za lud, niż aby zginął cały naród. Tego jednak nie mówił sam z siebie, ale będąc arcykapłanem tego roku, prorokował, że Jezus ma umrzeć za naród. I nie tylko za naród, ale także po to, aby zebrać w jedno rozproszone dzieci Boga. Z tym zatem dniem postanowili go zabić. Dlatego Jezus nie chodził już wśród Żydów jawnie, ale odszedł stamtąd w okolice blisko pustyni, do miasta zwanego Efraim, i tam przebywał z uczniami. Zbliżała się Pascha żydowska i wielu z tej okolicy udało się przed Paschą do Jerozolimy, aby się oczyścić. Szukali więc Jezusa i rozmawiali ze sobą, stojąc w świątyni. Jak wam się zdaje, że na pewno nie przyjdzie na święto? Arcykapłani i faryzeusze wydali rozkaz, aby jeśli ktoś dowie się, gdzie jest, doniósł po to, by go mogli schwytać.